Faktycznie nic rozlałem? Nie, nie rozlałem nic. Przydałby się, Filip, abyś ruszył dupę.
A panowie?
Bardzo dobrze.
<laughs> Ja Ja tylko słyszę, Filipie, przydałby się, żebyś ruszył dupę, to nie?
Przeciwnik jest twoim wrogiem życiowym. Fireblade.
Jaka popoga, kurwa, nie.
I prawdopodobnie, czekaj, i właśnie on
Nie.
Strzelił bramkę.
strzeli bramkę.
Strzelił bramkę.
Ja myślę, że ten typ wjedzie, kurde.
Dobre.
A my mamy Kolo 38MZ, oh yeah. Mati, czemu Kolo 38MZ?
Bo musiałem wymyślić sobie nick na Quizleta.
To jest najgorszy nick, jaki słyszałem.
I Mateo było zajęte.
Nie mogę.
Kolo.
Ja pierniczę, ja mi się teraz
Ej.
Słuchaj, cofnij się w czasie, cofnij się w czasie i spytaj się, cofnij się w czasie i spytaj się Mateusza, 12-letniego, jak się wymyśla niki.
nie. Babcia! Babcia będzie dumna. <laughs>
Ej, czemu Kolo 38MZ? A no nie wiem.
Nie, Kolo, no bo jakby why not?
Pewno mówiłeś do swoich kolegów, co tam Kolo?
3-8, bo nie wiem czemu. Właśnie nie, nigdy, to jest właśnie to, nigdy nie mówiłem Kolo.
Co tam, kolo?
Nigdy nie mówiłem Kolo.
Szkołę i w ogóle.
Kamen, ja cię zajebię.
Ale no powiedziałeś, że jest twoja piłka?
Ale na chuj ty po to skaczesz?
No żeby mieć piłkę, za chwilę będzie, że nie zaskoczyłem, bo przeciwnik uderzył i w ogóle.
Ale no do takiej piłki?
Tak, do takiej piłki.
No dobra, nie będzie. Przepraszam, że cię wyzwałem.
Dawaj, dawaj.
Co się dzieje?
Dawaj! Wsteczny!
Nie!
<laughs>
Moja depresja jest duża. Czego dławisz, węgorza?
Stary, ja za chwilę płuca połknę.
Ja nie wiem czemu.
Wszystko mnie boli.
No i co, i teraz nikt nie jedzie, tak?
Ała, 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 fuck.
Nie no. Down.
O, naciągnąłem sobie się.
No widzisz, Mateuszu?
Mateusz w końcu wstał od kompa, nie?
Nie, bo robiłem jiu-jitsu, żeby kurna kliknąć zgaszenie światła.
What the fuck, man?
No i co, powiedz mi, co... O kurde, o kurde.
Coś poleciał.
Doszedłem do wniosku, że materiały Kamena sprawiają opóźnienie rozwoju widzów.
Doszedłem do wniosku, że jesteś opóźniony. Jeżeli tyle czasu zajęło ci wymyślenie tego jednego zdania,
To stwierdzam dalej, że to ty upadasz na mózg, stary.
szósty poziom downa. Który z was?
Enchantu trzeciego.
Że tym auto nie potrafię jakoś polecieć. No,
Cześć, Kamen.
Nie potrafię jakoś normalnie polecieć.
A ja tak nie potrafię.
Oni, gonię frajera. Jest!
No to debil.
Przez chwilę się chciałem zapytać, jakim kolorem jesteśmy.
What? What?
Jesteś pewien, że w stanie nie powinien być lastem?
Bo miałem takie jakby rozkminy.
Jakim kolorem jesteśmy? Nie no.
<chuckles> Przypadkiem nie
Nie no, ciężko odróżnić, nie powiem.
Powinienem bronić?
strzelać na bramkę.
Mateuszu, czy my czasami nie jesteśmy zieloni? Nie.
Jesteśmy różowi.
A czerwoni, sorry, zapomniałem, przepraszam. Traf to.
To nie Bedwarsy.
To nie Bedwarsy.
No i ten lejesz tak, jakby to był kurwa żart roku.
Stary, coś się, że stanie się memem TikToka pewnie. No zostaw mnie.
<chuckles>
Pedala. A fuck. Ale
Powiedz mi, co on odpieprzy właśnie. Stary, jadę z piłką, on mnie kopie.
Ja ci pomogę. <giggles>
A nie mam nikogo przed sobą. Mam pustą bramkę chyba. I wpija się taki śmietnik. Jeszcze
mówisz tak, jakbyś był zaskoczony.
chyba różowy. Tak, jestem zaskoczony. Bo przez pierwsze 7 gierek, co graliśmy, byłem ja jebany. I to jeszcze przez niego.
No to czemu jesteś zdziwiony?
Przez to, że taki gracz jak on nie powinien popełniać błędów. O nie, dobra, to jest szmaterskie zachowanie.
Brzmi jak twój problem.
Tak, to jest mój problem akurat. I ja się dzielę z wami po prostu tym problemem.
Brzmi jak twój problem.
No, was złaź ze mnie.
Chłopaki.
Ej, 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 mi się coś nie podoba, Jomoni.
A ja życie nie lubię. What the fuck? Filip na jednym kole fidget spinnera udaje.
Wiesz, jakaś ta umiejętność zawsze jest. Ja tego nie zbiorę.
No, Filip tego też nie zbierze.
Ała.
Nie mam sierpa.
Komar mi ugryzł, o ty.
Co ty kurwa?
Nie, myślę, że ty będzie jechał i ja chciałem go... No, zostaw mnie. I chciałem od góry po prostu piłkę. Aha. No ci powiem mega.
Was jest tam dwóch.
Ja myślę.
Nie, ja to kończę.
Nie. What the fuck.
Powiedziałem, że ja to kończę.